Z nami w showroomie marki Carrefour kolejna ambasadorka pikniku Wyścig po Zdrowie, Odeta Moro. Witam bardzo serdecznie.
Dzień dobry, cześć.
Odeta, jesteś miłośniczką zdrowego stylu życia, miłośniczką sportu i dzisiaj podczas konferencji prasowej inaugurującej Wyścig po Zdrowie udowodniłaś, że nawet mając obowiązki zawodowe oraz małe dzieci, jest szansa na to, żeby systematycznie, regularnie uprawiać sport. Jak?
No właśnie, to jest wszystko kwestia organizacji. Podobno kobiety są bardzo zorganizowane. Ja jestem jeszcze tym typem, który jak więcej ma na głowie, to jest to zorganizowany jeszcze bardziej. Nie ukrywam, że życie zawodowe daje mi dużą frajdę, więc nie mogłam z niego zrezygnować. Natomiast macierzyństwo daje jeszcze większą. I połączenie tego to tylko kwestia dobrej logistyki. Jak masz to zaplanowane i rozplanowane, a chcesz znaleźć czas na pasję, to i bardzo chcesz, to też jest to możliwe. Ja jestem tym typem, który 3 razy w tygodniu ma czas na sport, więc jeżeli ktoś mówi, że nie ma czasu, to niech pokaże mi swój kalendarz <laughs> i myślę, że znajdziemy go. Chęci są najważniejsze.
Piknik po Zdrowie to impreza, która ma zarażać ludzi miłością do sportu, do zdrowego odżywiania, w ogóle do zdrowego stylu życia. W takim miejscu jak to chyba czujesz się bardzo dobrze.
Absolutnie, absolutnie jak najbardziej. Tak jak mówię, tak jak mówiłam, sport jest bardzo mi bliski, rower jeszcze bardziej, bo na rowerze jeżdżę od dziecka. Jak tylko mogłam się nauczyć z takim, wiesz, kijem, dziadek uczył mnie jeździć na rowerze, potem przyrosłam do tego roweru i to trwało przez wiele lat, praktycznie całe moje życie. Teraz Czesław Lang zaprosił mnie do tego, żebym startowała. Nie ukrywam, że zgodziłam się. Jak to będzie wyglądało, ile czasu mam na przygotowania, nie wiem, pewnie zaostrzę treningi. Do tego dołożę.
Czyli zobaczymy cię w Bukowinie?
Bardzo możliwe. Jeszcze nie wiem, jak to będzie wyglądało, ale powiedziałam tak. <laughs>
Okej, no Czesław Lang mówił podczas konferencji, że kiedy zakończył swoją karierę zawodniczą, karierę kolarską, to szukał sobie zajęcia, ale chwilę później powiedział, że po tej karierze kolarskiej, czyli na tej emeryturze sportowej już, w ciągu tygodnia potrafi wyjeździć 2000 kilometrów. To w takim razie ja pytam, jaki jest twój najlepszy dystans?
Ja wiesz co, ja tak na motocyklu jeżdżę.
Okej.
<laughs> Bo ja kocham świat, kocham wiatr we włosach i kocham jednoślady. Rower jest jednośladem, motocykl tak samo. Natomiast jeżeli chodzi o takie duże odległości i wyprawy, to ja wybieram motocykl, chociaż wiem, że obok, tam gdzie ja jeżdżę, jeżdżą też ci, którzy jeżdżą na rowerach. Czy się przesiądę? Wtedy nie wiem. Na pewno lubię sport bardzo i no tak jak ci mówię, 3 razy w tygodniu trenuję. Był taki moment w moim życiu, że też chodziłam na spinning. Jeżeli ktoś zna bliżej rowery, to dokładnie wie, czym jest spinning. To jest bardzo, bardzo wysiłkowe. W tej chwili nie mam na to czasu, ale może trzeba wrócić, żeby się przygotować. Zobaczymy.
Być może tak, nie zatrzymuję więcej. W takim razie uciekaj się przygotowywać. Dziękuję za rozmowę.
Dzięki, dzięki wielkie.